Szanowni Państwo, w tym roku odbywa się 14. edycja Narodowego Czytania, któremu patronuje Para Prezydencka Rzeczypospolitej Polskiej. W całej Polsce i na świecie są czytane dzieła Jana Kochanowskiego. Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka imienia Komisji Edukacji Narodowej w Lublinie przygotowała dla Państwa materiał filmowy, który został zrealizowany w Ogrodzie Saskim w Lublinie. Jan Kochanowski, herbu Korwin, urodził się około 1530 roku w Sycynie koło Radomia. Dokładna data, czyli dzień i miesiąc, nie jest znana. Był synem Piotra Kochanowskiego, prawnika, sędziego sandomierskiego, i Anny Białaczowskiej. Julian Krzyżanowski, wybitny historyk literatury, twierdził, mając zapewne wiarygodne źródła, że ojciec Jana był sknerą i dusigroszem. Należy jednak mieć tutaj na uwadze, że ten średnio zamożny szlachcic miał na utrzymaniu nader liczną rodzinę. Jan posiadał 11 rodzeństwa. Dwaj bracia, Mikołaj i Andrzej, także parali się literaturą, choć daleko im było do talentu i sławy Jana. W 1544 roku Jan Kochanowski został przyjęty w poczet żaków na Wydziale Sztuk Wyzwolonych Akademii Krakowskiej. Ostatecznie nie uzyskał żadnego stopnia akademickiego, ale znalazł się w jednym z ważniejszych europejskich ośrodków renesansowego humanizmu. Następnie studia kontynuował w Królewcu i Padwie. Po powrocie do kraju w 1559 roku Jan Kochanowski rozpoczął karierę dworzanina u wybitnych rodzin arystokratycznych, między innymi u Tarnowskich, Tęczyńskich i Firlejów. W 1563 roku dzięki protekcji biskupa Piotra Myszkowskiego został dworzaninem i sekretarzem na dworze królewskim Zygmunta Augusta. Jego stosunek do króla był niejednoznaczny. W pismach są ślady zarówno aprobaty, jak i rozczarowania, być może niedostatecznym rozwojem kariery dworskiej samego Kochanowskiego. Towarzyszył jednak królowi podczas manewrów wojskowych na Litwie skierowanych przeciwko Iwanowi Groźnemu w 1567 roku i na Sejmie Unijnym w Lublinie w 1568 roku i następnie w 1569 roku. Po śmierci Zygmunta Augusta był zwolennikiem Henryka Walezego, w którego koronacji uczestniczył w 1573 roku. Jednak po haniebnej ucieczce króla, rozczarowany, wycofał się z życia dworskiego. Mimo że karierę dworską uważał za niezbyt udaną, zakończył ją jako człowiek zamożny. Kochanowski osiadł w Czarnolesie, majątku po ojcu.
W 1575 roku ożenił się z Dorotą Podlodowską. Miał z nią sześć córek, z których trzy zmarły w dzieciństwie. Tragedia po śmierci małej Urszuli znalazła odzwierciedlenie w twórczości poety. Kunsztowny cykl 19 utworów jest nie tylko poetyckim pomnikiem wystawionym zmarłemu dziecku i świadectwem ojcowskiej rozpaczy, jest również zapisem egzystencjalnego dramatu i sposobu jego przeżywania. Okres czarnoleski, mimo tragedii, jaką była śmierć dzieci, był pełen harmonii i spokoju. Znalazło to odbicie w twórczości najbogatszej i najdojrzalszej właśnie w tych latach. Poeta zakończył życie nagle, w pełni sił twórczych, 22 sierpnia 1584 roku w Lublinie, mając zaledwie 54 lata. Jan Kochanowski był poetą, który ma zdecydowanie największe zasługi dla kształtowania się polskiego języka poetyckiego. Po mistrzowsku posługiwał się środkami stylistycznymi, wprowadził do naszej literatury gatunki znane z tradycji antycznej oraz wypracował zasady pisania wierszy. Do jego najpopularniejszych utworów należą pieśni, fraszki i treny. W tych zróżnicowanych pod względem tematyki dziełach można dostrzec humanistyczny światopogląd poety, objawiający się między innymi wielością opisywanych emocji, zarówno szczęścia, poczucia ładu i harmonii, jak i bólu i cierpienia.
Księgi trzecie do gór i lasów. Wysokie góry i odziane lasy, jako rad na was patrzę, a swe czasy młodsze wspominam, które tu zostały, kiedy na statek człowiek mało dbał. Gdzie po tym nie był, czego nie skosztował? Jażem przez morze głębokie żeglował, jażem Francuzy, ja Niemce, ja Włochy, jażem nawiedził sybilijne lochy. Dziś żak spokojny, jutro przypasany do miecza rycerz, dziś między dworzany, w pańskim pałacu, jutro zasił cichy. Ksiądz w kapitule, tylko że nie z mnich. W szarej kapicy, a z dwojakim płatem i czemu nic, jeźli opatem? Taki był Proteus, mieniąc się to w smoka, to w deszcz, to w ogień, to w barwę obłoka, dalej co będzie, srebrne w głowie nici, a ja z tym trzymam, kto co w czas uchwyci.
Jan Kochanowski, pieśń 25. Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary? Kościół Cię nie ogarnie, wszędy pełno Ciebie, i w otchłaniach, i w morzu, na ziemi, na niebie. Złota też, wiem, nie pragniesz, bo to wszystko Twoje. Cokolwiek na tym świecie człowiek mieni swoje. Wdzięcznym Cię tędy sercem, Panie, wyznawamy, bo nadto przystojniejszy ofiary nie mamy.
Tyś Pan wszystkiego świata, Tyś niebo zbudował i złotymi gwiazdami śliczneś uhaftował. Tyś fundament założył nieboszłej ziemi i przykryłeś jej nagość zioły rozlicznemi. Za Twoim rozkazaniem w brzegach morze stoi, a zamierzonych granic przeskoczyć się boi. Rzeki wód nieprzebranych wielką hojnością mają, biały dzień, a noc ciemna swoją czasy znają. Tobie kwoli rozliczne kwiatki wiosna rodzi, Tobie kwoli w kłosianym wieńcu lato chodzi. Wiosna, jesień i jabłka rozmaite dawa, potem do gotowa gnuśna zima wstawa. Z Twej łaski nosa rosa na mdłe zioła padnie, a zagorzałe zboża deszcze ożywia śniadnie. Z Twoich rąk wszelkie zwierzę patrza swej żywotności, a Ty każdego żywisz z Twej szczedrobliwości. Bądź na wieki pochwalon, nieśmiertelny Panie, Twoja łaska, Twa dobroć nigdy nie ustanie. Chowaj nas, póki raczysz na tej niskiej ziemi. Jedno zawżdy niech będzie pod skrzydłami Twemi.
Jan Kochanowski, Fraszki, Księgi trzecie, na zdrowie. Szlachetne zdrowie nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie, ani lepszego, ani droższego, bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dar urody, miejsca wysokie, władze szerokie, dobre są, ale gdy zdrowie wcale, gdzie nie masz siły i świat niemiły, klinocie drogi, mój dom ubogi, oddany Tobie, ulubuj sobie.
Tren ósmy. Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Orszulo, tym zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Jedną maluczką duszą tak wiele ubyło. Tyś za wszytki mówiła, za wszytki śpiewała, wszytkiś w domu kąciki zawżdy pobiegała. Nie dopuściłaś nigdy matce się frasować, ani ojcu myśleniem zbytnim głowy psować. To tego, to owego wdzięcznie obłapiając i onym swym uciesznym śmiechem zabawiając. Teraz wszytko umilkło, szczere pustki w domu, nie masz zabawki, nie masz rozśmiać się nikomu. Z każdego kąta żałość człowieka ujmuje, a serce swej pociechy darmo upatruje.
Do Pana.
Bóg tylko ludzkie myśli wiedzieć może i ku dobremu zawsze dopomoże. Ale cokolwiek przeciwnego Jemu, dobrze nie padnie, by więc najmędrszemu wszystko wiesz, Panie zgub, co przeciw Tobie, a zdasz jako Pan coś ulubił sobie.
Jan Kochanowski, Pieśni, Księgi wtóre, Pieśń dziewiąta. Nie porzucaj nadzieję, jakoć siekolwiek dzieje, bo nie już słońce ostatnie zachodzi, a po złej chwili piękny dzień przychodzi. Patrzaj teraz na lasy, jako przezimne czasy. Wszystkie swą krasę drzewa utraciły, a śniegi pola wysoko przykryły. Po chwili wiosna przyjdzie, ten śnieg znienagła zejdzie, a ziemia, skoro słońce jej zagrzeje, w rozliczne barwy znowu się odzieje. Nic wiecznego na świecie, radość się z troską plecie, a kiedy jedna weźmie moc na większą, w ten czas masz ujrzeć odmianę na prędszą. Ale człowiek zhardzieje, gdy mu się dobrze dzieje, więc też kiedy go fortuna omyli, wnet głowę zwiesi i powagę zmyli. Lecz na szczęście wszelakie serce ma być jednakie, bo z nas fortuna w żywe oczy szydzi, to da, to weźmie, jako się jej widzi. Ty nie miej za stracone, co może być wrócone. Siła Bóg może wywrócić w godzinie, a kto mukolwiek ufa, nie zaginie.
Tren siódmy. Nieszczęsne ochędóstwo, żałosne ubiory mojej najmilszej cory. Po co me smutne oczy za sobą ciągniecie? Żalu mi przydajecie. Już ona członeczków swych wami nie odzieje, nie masz, nie masz nadzieję. Ujął ją sen żelazny, twardy, nieprzespany, już letniczek pisany i uploteczki w niwecz i paski złocone, matczyne dary płonę. Nie do takiej łożnice, moja dziewko droga, miała cię mać uboga doprowadzić. Nie takąś dać obiecywała wyprawę, jakąś dała. Gniezłeczkoć tylko dała, a lichą tkaneczkę ociec ziemię bryłeczkę do główki włożył. Niestetyż i posag, i ona w jednej skrzynce zamkniona.
O żywocie ludzkim. Fraszki to wszytko, cokolwiek myślemy. Fraszki to wszytko, cokolwiek czyniemy. Nie masz na świecie żadnej pewnej rzeczy. Próżno i człowiek ma co mieć na pieczy. Zacność, uroda, moc, pieniądze, sława. Wszystko to minie jako polna trawa. Naśmiawszy się nam i naszym porządkom, wemknął nas w mieszek, jako czynią łądkom.